Siemka! Tym razem coś innego, ale wciąż związanego z dubbingiem, dubbingami, więc <laughs> nic straconego. Wow, walnęłam rym. <laughs> Otóż jakiś czas temu zostałam nominowana do pewnego challenge'u związanego z LoLem, albo jak kto woli z League of Legends. Mam nadzieję, że w miarę dobrze to wypowiedziałam. Nominację dostałam od Kaczera, a w późniejszym czasie także od Nemi, więc bardzo Wam dziękuję za tą nominację. Ja wiem, że mnie tak bardzo nienawidzicie, żeby mnie wkopywać w takie rzeczy. <laughs> Przechodząc do rzeczy, twórcą tego challenge'u jest Akai, a twórcą nazwy jest prawdopodobnie Avenker, z tego co wiem. I sam challenge polega na tym, że wybiera się minimum pięć postaci i próbuje się jak najlepiej się umie odwzorować głosowo te postaci, wzorując się na polskiej wersji. I ja nie siedzę w tym świecie, w tym uniwersum, nie znam gry, znaczy kojarzę, ale nie znam pod takim kątem, że nie gram w tą grę. Kojarzę tylko kilka postaci, ale i tak stwierdziłam, że wezmę w tym udział, ponieważ to jest coś związanego z dubbingiem, z aktorstwem, a to jest coś, co sprawia mi przyjemność i stwierdziłam, że warto spróbować swoich sił. I przy okazji miałam fun, miałam dużo zabawy przy tym, nawet jeśli nie szło mi jakoś super dobrze. <laughs> To mimo tego i tak się bardzo dobrze przy tym bawiłam. Aczkolwiek zajęło mi to trochę czasu. E, także nie przedłużam i zapraszam do oglądania i oceniania. Kocha, nie kocha. Kocha, nie kocha. Ugh! Wszyscy ludzie mają wady, a jednak ufam im bardziej niż Bogom. Nie łącz mroku ze złem.
Dam im popalić! Ryba bez wody? Co masz na myśli? Jesteście nudni!
No, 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 no. No, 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 no.
O? Yep! No dalej, chodźmy! Chcesz zobaczyć sztuczkę?
Przekonaj się, czy to nie za wysokie progi na twoje nogi. <laughs> Czy tak ciężko mi zaufać? Teraz bawimy się na serio. Nikt nie stanie mi na drodze. Za późno na litość.
Wyglądasz jak nieodrapany mebel. Rybi, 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 mniam! A! A!
Dobra, kto z was ma niezłego cela i umie dobrze drapać pod bródką?
Gdzie mój rybi, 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 mniam? Ja takiego szukam, mrał.
No, to kto chce zostać moim najlepszym przyjacielem? Książko, ty już jesteś moim najlepszym przyjacielem. Koty to świetni towarzysze. Zapytajcie mojej pani, która zniknęła w niewyjaśnionych okolicznościach.
Cześć, rybeńko! Może coś wysadzimy?
A co jeśli komuś stanie się krzywda albo się obrazi?
I ty masz się za wyrzutnię rakiet?
Kulki!
Ostatnie słowa?
<laughs> Po prostu zdychaj! Ta, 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 ta. Wiedz, że w odwrotnej sytuacji nie okazałbym ci litości. Co jest czarne, niebieskie i zada ci ból? Pochłonę twą duszę! Nawet teraz cierpią twoi bliscy. Twoja dusza będzie mi służyć. Widzę strach w twoim sercu. Bałem się, że mnie nie wybierzesz. Hej, wracaj! Zostańmy przyjaciółmi na zawsze. Chodź, przytulę cię. Okej. Szugi, szugi, szugi. Hego, wego. Ciemność! Lawi! Ganalomo! Opakadawa! Nie bądź takim tchórzem. Pokonała cię mała dziewczynka. Ha! Pachniesz, jakbyś się przypalał. <laughs> Raz, dwa, trzy. Płoniesz ty. Wyjdź, wyjdź już, gdziekolwiek jesteś. Nie chcę cię skrzywdzić. Nana, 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 płoń! Ruchy dwa, trzy, cztery. Tak jest. Melduję się. Kapitan Timo do dyspozycji.
I to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało i że znalazła się choć jedna postać, która była zbliżona do oficjalnej polskiej wersji. I ja wiem, że niektóre postaci wzięłam sobie tak od czapy, ale po prostu stwierdziłam, że wezmę je i spróbuję swoich sił. <laughs> Nawet jeśli mój głos kompletnie nie pasuje, nawet jeśli nie mam umiejętności, żeby to wyszło w miarę podobnie do polskiej wersji, po prostu stwierdziłam, że chcę mieć frajdę, fun, więc poszłam się zabawić. A więc czas na nominację. Przede wszystkim chciałabym nominować Poziomkę, która czekała i czekała, aż ją nominuję, ale obiecałam i doszło do skutku. Nominowałam Cię, więc masz już w końcu tą nominację i możesz działać. Chcę również nominować moją kochaną przyjaciółkę Yuzu. Wiem, że mnie kochasz, ale dasz radę. Będziesz mieć ubaw. <laughs> Chcę też nominować osobę, która już miała nominację, z tego co się orientuję, ale jeszcze nie zrobiła tego challenge'u, więc dostaje kolejną nominację ode mnie. Paweł Karwat, masz nominację.
I ostatnią osobą, którą chcę nominować, jest Catcher, który któregoś razu mówił, że chciałby dostać drugą nominację, więc dostaje ją ode mnie. <laughs> I to by było na tyle. To co? Podobny challenge robimy z Genshinem, co? <laughs> Pa pa!